Wodzu wita w 12. części epickiego przeglądu. Dzisiejszą grą jest gra Supraland. Co prawda gra już na samym początku nieco zniechęca, że tak powiem, tym, że z kilka minut się trudziłem, żeby ją włączyć, żeby menu było normalne, a nie tak, że 1/4 na cały ekran. I kolejne kilka minut, żebyście wy to mogli zobaczyć w tej postaci, w jakiej teraz widzicie. No ale miejmy nadzieję, że poza początkowymi problemami technicznymi gra okaże się fajna. Ja już startuję nową grę i zobaczmy, co dostaniemy. No dobra, jesteśmy już w grze, możemy sterować. I od razu achievement za samo zagranie. No dobra. O, trochę tu ludzi jest. Co to jakiś król jest? Czy ja mam naszego pierwszego questa? No dobra, a mógłbym do tych monetek pójść? Ja do monet chcę. No nie, najpierw musimy chyba widocznie pójść tutaj. Do tej w ogóle niepodobnej do rury z Mario. O dobra, mamy pierwszą bronię. Trochę kusi, żeby na nim ją przetestować, no ale dobra, idziemy. Ale tu nic nie ma. Okej. Po lewym stronie atakujemy. Spacja skaczemy. To idziemy dalej. O, mamy monetki do zebrania. Jeszcze nie wiem, do czego będziemy je używać. Trochę zręcznościowych łamigłówek, ale bez przesady, łatwe elementy. O, jakieś szkielety, chyba pierwsi wrogowie. Zobaczmy, jak się tutaj się walka prezentuje. Aha, <laughs> okej. Po prostu spamuje się lewym i wróg nawet nie może podejść. Mam wrażenie, że walka w tej grze jest zbyt łatwa na naszą korzyść. No i jeżeli tak będziemy spamować, to wróg nawet nie będzie w stanie do nas podejść. Tym bardziej nie w stanie zrobić. No dobra, nie wszystko możemy zwalać. A tam raczej się nie możemy dostać. Wydaje, że tutaj nas wycinają, tych czerwonych ludków. Okej, ogień przestał lecieć, to możemy przejść dalej. Podnieść. No staję na tym przycisku.
O, kto coś tam jest? <laughs> Czarne paski od scenki, ale ciągle możemy chodzić. No nie fajnie, że niebiescy nam tutaj sabotują wodociąg. Czyli mamy kolejnego taska. Jak widać, jesteśmy jedyną osobą z całej wioski, która będzie robiła wszystko. No ale trudno. Mamy jakiegoś sprzedawcę. Możemy tutaj jakieś bonusy kupować. No, ja mam 5 końców, no to akurat mnie stać na ulepszenie miecza. Zobaczymy, czy się przyda. Podejrzewam, że tutaj są rozsiane monetki do zebrania. Ale myślę, że nie będę ich teraz jakoś zbierał, nie będę przedłużał zbieraniem ich, po prostu te, które będą po drodze, to zbiorę. A tak to skupię się na tym ogrywaniu fabuły. No to idziemy. A tu co jest? Sześcian mocy. Czymkolwiek to jest. No ale bez tego jakiegoś tam sześcianu mocy tutaj raczej nie wskoczymy. <clears throat> No to nic, idziemy za nim. Trochę szkoda, że nie możemy biegać. Jest to dosyć uciążliwe, że tak powiem. A o, kolejny szkielet. Jak widać, szkielety ignorują tego gościa. Wyłącznie na nas się skupiają. No bo nie mają szans te szkielety. Tyle monet aż kusi, żeby zebrać. No ale dobra, lecimy dalej z fabułą. Co to jest? Otwórz te drzwi. Jakoś tutaj coś mam kliknąć. Nie wiem, możemy się przełkać, nie do końca. Raczej nie chodzi o to, żeby to rozwalić. Tu nie ma żadnego przycisku. No tak, tam chcę... A, dobra, tu jest kabel. To wiele wyjaśnia, więc pewnie musimy tutaj wejść i będzie jakiś tam przełącznik. O, trochę tutaj monetek będzie. <laughs> Nie stać mnie na podwójny skok. Trochę to urocze, jak postacie z gry wychodzą z imersji, żeby pokazać takie typowe jakby zachowania graczy, że tak powiem. No bo tam pewnie też się bez tego podwójnego skoku nie możemy dostać, więc idziemy tędy. Pytanie, czy tutaj damy radę? Jeśli jesteś na tyle szybki. Czy my jesteśmy? Ja wezmę rozbieg.
Ale chyba nie. A! Nie, nie jesteśmy. No i się śmieje. <laughs> Dobra, no to chyba musimy pójść do wioski sobie kupić ulepszenie szybkości. Ciekawe, kiedy te szkielety się zespawnowały. No wygląda, że jest tutaj co robić. Ha? Co to było? Chyba kaktus nas w tej grze leczą. Okej, no to weźmy ją. Ulepszenia by nam się przydały. Zobaczymy, co się stanie, jeżeli zaraz te monetki nam do 30 dojdą. Okej, to chyba coś wystrzeliwuje. Zobaczmy. O, szkoda. Możemy tam wrócić? Możemy. No to pora to zniszczyć. Okej, teraz powinno zadziałać. No i już ładnie przeszło. Więc weźmy to do sklepikarza i zobaczmy, co się stanie. Tamtego szkła raczej zwalić nie możemy. Przynajmniej na razie. O, on czegoś jeszcze chce. Tylko zbiorę te monety. Dobra. O, coś dostaliśmy. Sześcian mocy mamy. To szybkość czy ten sześcian? Na oba nas nie stać. Ale przy tym sześcianie mieliśmy dużo innych monetek. No dobra. To wezmę sześcian i oby to nam oddało jeszcze więcej monet, niż na to wydaliśmy. O, możemy pojawić jakiś sześcian magiczny. Możemy to jakoś zniknąć? Nie za bardzo, no trudno. No dobra, więc stawiamy pod sobą. O, no i możemy się po nim ładnie wspiąć. No i monetki już nadrobiliśmy na szybkość razy 2. A jeszcze kilka ich pozbieramy. Ja się szybko wrócę po tą prędkość i lecimy dalej.
No i teraz można już normalnie chodzić, a nie. No bardziej już biegać niż chodzić. Aha. Czyli kaktusy jednocześnie potrafią nam zadawać obrażenia i leczyć? No to jak mamy ten sześcian, możemy zobaczyć, o co mu chodziło. No dobra, tutaj mamy beczkę. Tędy nie możemy? Mhm. Super, zwala się. Jakbyśmy ją tędy spuścili? To się spala. No to zablokujmy tam naszym sześcianem, o ile jest taka możliwość. Jest. Dobra, więc stawiamy sześcian. Co to było? Jakiś szkielet jest w pobliżu, czy jak? Dobra, trudno. No i teraz możemy spuścić beczkę. No i ładnie. Oj, szkielet, idź sobie. Trochę oberwaliśmy. No nie za dużo już HP zostało. Trochę znienacka mnie wzięli. Ale przynajmniej już uciekniemy do wioski. Ciekawe, czy mogą z nami wejść tutaj. Chyba nie. A tak, tutaj. Podwójny skok. 36. To na razie tyle miejsc nawet nie mamy. Okej, czyli jednak może. Ciekawe, czy gdyby się znalazł w pobliżu innych NPC-ów, to czy ci raczyliby go zaatakować? A, Jezu, dwa... Aha. Przynajmniej wiem, jak wygląda śmierć w tej grze. Jej tu wraca. Z krzyżem nie zrobić nie możemy? Dobra, teraz jak już nam nie przeszkadza, to możemy to podnieść? Tam wyżej raczej nie doskoczymy. Trochę z tą walką jest taki problem, że jeżeli miśniesz o dosłownie kilka milimetrów głowy tego szkieleta, którego hitboxy no nie są najlepsze, zwłaszcza że jest dużo od nas niższy, no to już podchodzi do ciebie i praktycznie połowę życia ci zżera. No Jezu, bez przesady, nie masz podwójnego skoku, ale to jest kilka centymetrów zaledwie podskoczyłbyś.
O, tam chyba jeszcze nie doskoczymy, ale to ile odmiany są monety. Tam to by się podwójny skok przydał. No nie, w każdym razie idziemy tam, gdzie gość kazał nam biegać. No i się już udało. O, Niebieski tam był. Co on miał w ręce? Nie przyjrzałem się dokładnie. Co, nikt go nie widział? Ktoś tutaj nas sabotuje chyba. O, czyli co? Te kaktusy bez tych ramion nas leczą? A te drugie zabierają życie? Chyba tak. No skocz tam. Więcej monetek. Nie, czego on chce? Sześciany na głowy potworów. Tego tak podnieść nie mogę zbytnio. No za dużo to im to nie robi. Na chwilę to go zatrzymało. No nie jest to najlepszy sposób na ich zabijanie. Z tymi sześcianami. Tak mi się nie podobał system walki w tej grze. Albo nawalam jak karabin maszynowy i nikt nas nie może pokonać, albo misujemy o kilka milimetrów i już nie żyjemy. Czyli jednak te małe też mogą zabijać. W sensie te małe bez tych ramion. Super. Nie, jak z początku myślałem, że ta walka jest dla nas zbyt OP. Tak nie, to jest po prostu tragiczne. Zamiast nawalania jak karabin maszynowy i ubijania od razu, jeżeli przeciwnik się choćby do nas zbliży, no to jest coś takiego. O. Skrzyneczka. Obrażenia jeszcze +1. To nam się może przydać w tępieniu tych szkieletów. Tam jest kolejna. O, to jest wyżej. To możemy tutaj jeszcze się postawić i już powinniśmy doskoczyć. No. Ale takie musimy ręcznie zbierać. Full. To przydałby się coś kupić jak full. Gini szkielecie. Dobra, biegniemy do sklepu.
Z początku myślałem, że była animacja tego, że mnie atakuje, ale jednocześnie dostałem życie. A teraz z kolei tam latały jakieś serca. O, tutaj też latają. Aha, okej. Czyli takie jakby czerwony kwiat, który na tym jest, sprawia, że się leczymy, ale jednocześnie jego partykle w postaci serc zostają nawet jak już go zjemy. No zostawcie mnie. Ach, nie da się z tym wytrzymać. Dobra, co tam dalej? Na podwójny skok na start. Da. Czyli potrzebujemy większą torbę, żeby kupić ten skok. Czyli każdy ma gdzieś tego szkieleta, a szkielet ma gdzieś wszystkich tutaj oprócz mnie. Co się stało? Dobra. Chyba już lecimy do głównego questline'a. Trochę nie za bardzo idzie balony hopowanie tym sześcianem. A tu co jest? Jest zablokowane przejście od sześcianu. O, kolejna skrzynka. I monetki przy okazji. Pasek zdrowia. Chwila, czyli jedyne co tutaj dostaliśmy to jest pasek zdrowia. Czyli wizualizację zamiast liczb. Ma to bardzo duże znaczenie. Ps, super. Kompletnie nieprzydatne. Ech, te szkielety coraz bardziej działają mi na nerwy. Czemu? To mnie jednocześnie leczy i atakuje. No mogliby to nieco bardziej dopracować. A ja mam już maksa. Dobra, czego on chce? Co? Mam w to strzelić. A to co? Ło. Można powiedzieć, że mamy fast travela. Ok, czy teraz możemy się odbić do tego punktu, którego on chciał? Skrzynka. Do punktu się nie odbijemy. Chcę sprawdzić, czy dostaniemy się do tej skrzynki, którą tam było widać. Teraz spróbujmy jeszcze raz. Nie, nie ma opcji.
O, mało brakowało. Ja naprawdę nie idzie tym bunny hopować. Ale przestanę już. Tak, a czyli szkielety też na kaktusach mogą się zabijać? Ten trzymamy. Tam jeszcze nic raczej więcej nie ma. No wskocz tam. Dobra, z sześciana można. No bez przesady. Serio, aż tak do takich niskich miejsc nie może skoczyć. Pytanie, jak się mamy dostać do tego punktu, w który trzeba uderzyć? Potrójnego skoku. Zgaduję, że nawet nie mamy co tak próbować. No. Jak ja jeszcze nawet podwójnego skoku nie mam, który jest za 36 monet. Da, myślałem, że uda się zrobić coś takiego, że będę to robił wolno. Znaczy nie tyle wolno, co po prostu skupiał się na fabule, olewał monety, gdyż będę miał nadzieję, że nie będą aż tak potrzebne, ale jest to raczej gra tego typu, gdzie musimy najpierw wszystko zebrać, żeby móc ruszyć dalej. No nic, w każdym razie to już jest koniec tego filmu. Podsumowując moja opinia o grze. Z początku się męczyłem nieco, żeby to w ogóle uruchomić. System walki kompletnie mi nie podpasował. Ale poza tym gra wydaje się całkiem fajna. Dobra, dziękuję za uwagę. Nara.